O, dobry wieczór.
Hej.
A pani z wodociągu?
Tak, to jest moja legitymacja.
W sumie dla mnie może być.
Chwila, daj to. Wiesz co, to powinien być taki znaczek i jak go poliżę, to się świeci. A się nie świeci. Także nie, no spadł.
No dobra, Maciej. Ej, ale nie, czekajcie, proszę. Ja tak bardzo bym chciała poznać Sofię i jak mnie wpuścicie i pozwolicie mi ją poznać, to ja zrobię dla was wszystko, co chcecie.
Nie, laska, wiesz co, nie jesteś w naszym guście. My wolimy młodsze, nie?
Pozwól jej weź.
Dobra, mordo, jest twoja.
Chodź, idziemy?
Mhm.
Chodź. Chodź, chodź. O, sorry, sorry. Tu już jest zajęte. Chodź. O, Nicole.
Co jest, Michał?
Babę fajną mam. Mogę? Skończyliście już?
No, a masz ognia? To nie działa.
Nie mam. A ty?
Nie, sorry.
Dobra, no to my się zawijamy. Zawijaj się.
Chcesz się sztachnąć?
Wiesz co, chyba wolałabym drina, jeśli to nie problem.
Dobra. Ale poczekaj na mnie. Ja zaraz będę.
Okej. Będę czekać. Włos, dobra. Lówka. Okej. Zaproszenie, dobra.
O, a gdzie ty idziesz?
Wiesz co, rozmyśliłam się.
A, to idź.
Hej, chodź, chodź, zbieramy się szybciutko.
Gdzie?
Chodź, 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 chodź. Wezmę cię stąd.